Witam serdecznie na kolejnym spotkaniu z prapremierą Szekspira, tym razem Wesołe Kumoszki z Windsoru. Jak chce tego legenda, Szekspir napisał tę sztukę na osobiste zamówienie królowej Elżbiety, która chciała zobaczyć na scenie zakochanego Falstaffa. Pisał nie tylko dla królowej, ale również na określoną uroczystość, a mianowicie 23 kwietnia 1597 roku odbyła się na zamku w Windsorze uroczystość pasowania na rycerzy podwiązki. Order podwiązki został ustanowiony przypadkiem. Owym przypadkiem była uroczystość dworska 23 kwietnia 1348 roku, podczas której jedna z młodych dam zgubiła podwiązkę. Król Edward III znalazł podwiązkę, podniósł ją i zawiązał sobie na nodze ku uciesze zebranych rycerzy i dworzan. Król obruszył się nieco tym, że kpiono z jego zachowania, więc powiedział do wszystkich: hańba temu, kto źle o tym myśli. I to stało się mottem Orderu Podwiązki. Ową młodą damą była Joanna z Kentu, która niebawem wyjdzie za mąż za Czarnego Księcia i z tego związku urodzi się przyszły król Anglii Ryszard II, który otrzyma Order Podwiązki w roku 1377 i w tym samym roku order ten otrzyma hrabia Derby, przyszły król Henryk IV. Dzień 23 kwietnia jest dniem szczególnym, gdyż jest to dzień świętego Jerzego, patrona rycerzy, a w dodatku urodziny Szekspira w 1597 33 urodziny. W pierwszym wydrukowanym tekście Wesołych Kumoszek z Windsoru z 1619 roku mowa jest o tym, że sztuka została wystawiona przed królową i w paru innych miejscach. Jak wspomniałem, według legendy prapremiera Wesołych Kumoszek z Windsoru nastąpiła 23 kwietnia 1597 roku, ale historycy, badacze literatury uważają, że to raczej mało prawdopodobne. Owszem, w piątym akcie mamy wiele aluzji do tej uroczystości, komplementy prawione są królowej, ale uroczystości nie przewidywały inscenizacji większego dzieła. Dlatego rzeczą prawdopodobną jest, że Szekspir napisał niewielkie dziełko dworskie, tak zwaną maskę dworską. I tam zamieścił mnóstwo aluzji do uroczystości, do osób tam zebranych. I później Szekspir wykorzystał swoją miniaturę, włączając ją do aktu piątego Wesołych Kumoszek.
której premiera mogła się odbyć w ciągu następnego roku. W ostatniej, piątej scenie sztuki mamy, jak wspomniałem, wiele aluzji do konkretnego wydarzenia. Otóż pojawia się tam pani Chybcik jako królowa elfów i wygłasza tekst, który nawiązuje do uroczystości. Wy, co zamek windsorski w swojej pieczy macie, lećcie siać szczęście w każdej złoconej komnacie. Na ów gmach godny swojej świetnej lokatorki, to znaczy królowej Elżbiety, rzućcie jaki skuteczny czar skrzydlate stworki, aby po dzień sądu zamek służył światu, jak portret swej pani i jej majestatu. Znowu aluzja do Elżbiety. Tu jeszcze napomknę, że zachował się portret Elżbiety, tak zwany portret windsorski, w którym trzyma w ręku podwiązkę, tak charakterystyczną dla tego zakonu rycerskiego. Sypcie pachnące płatki kwiatów i gałązki, niechaj kojący balsam z tych woni zmieszany przepoi stalle, herby nad nimi i ściany. Otóż rycerzy podwiązki było i jest 24 plus monarcha, czyli razem 25 osób. Jest tyleż foteli dla rycerzy i każdy fotel jest dekorowany herbem, a ponadto na ścianie za każdym fotelem wisi baner z herbem danego rycerza. Zostać rycerzem można jedynie po śmierci jednego z członków tego zakonu. W każdym razie nie ulega wątpliwości, że Szekspir, pisząc sztukę, miał świadomość obecności nie tylko królowej, ale największych panów ówczesnej Anglii, najważniejszych osobistości. Miał też pełną świadomość wagi daty i rangi uroczystości, w czasie której miano pokazać Wesołe kumoszki z Windsoru. Można jeszcze zadać pytanie, jaki związek ma ta ostatnia scena sztuki z tym, co ją poprzedza? Odpowiedź jest prosta. Praktycznie żadnego związku nie ma. A jaki ma związek z uroczystością 23 kwietnia? No ma jak najbardziej bardzo bliski związek. W 1597 roku trzech arystokratów otrzymało order podwiązki. Jednym był George Carey, Lord Chamberlain, a więc patron kompanii aktorów, do której należał Szekspir, więc rzeczą jak najbardziej stosowną było, żeby ta właśnie kompania wystąpiła w tym właśnie dniu, kiedy ich patron otrzymuje ten największy, zaszczytny tytuł Orderu Podwiązki. Trzeba nadmienić, że ojcem George'a Careya był Henry, który był z kolei synem Marii Boleyn, siostry Anny Boleyn, której córką była Elżbieta I, także był jej bardzo bliskim kuzynem. Co więcej, jego mama w młodych latach była kochanką Henryka VIII i jeszcze za życia Henryka Careya krążyły plotki, że jest synem Henryka VIII, co by sprawiało, iż był nie tylko kuzynem, ale przyrodnim bratem królowej. Piastował wiele znakomitych stanowisk, był bardzo bliskim współpracownikiem Elżbiety i oto jego syn George Carey 23 kwietnia 1597 roku otrzymuje order podwiązki. Żoną uhonorowanego rycerza była Elżbieta, w której z kolei kochał się jeden z największych poetów epoki, Edmund Spenser, który dedykował jej swój tomik zatytułowany Królowa Wróżek. Dla dzisiejszej opowieści o prapremierze Wesołych Kumoszek ważna jest też informacja, że Henry Carey, wspomniany ojciec George'a, miał kochankę Emilię Lamier, która to była nie tylko piękną kobietą, ale była też poetką. I ona jest pierwszą kandydatką do roli czarnej damy sonetów Szekspira, więc była też i muzą samego Szekspira. Można przypuszczać, że również i ona była obecna podczas przedstawienia na Windsorskim dworze. Drugim z rycerzy pasowanych na kawalera Orderu Podwiązki był Thomas Howard, pochodzący z wielkiej, wpływowej rodziny Howardów. Żoną Thomasa Howarda była piękna Katarzyna Knyvet, wdowa po baronie Ritchiem. Katarzyna pochodziła ze znanej rodziny. Jej stryj był tym dworzaninem, który wykrył spiskowców Guya Fawkesa w podziemiach parlamentu i w ten sposób uratował parlament przed wysadzeniem w powietrze. Ze związku Thomasa Howarda i Katarzyny urodziła się Frances Howard, która odegra w naszej opowieści bardzo ważną rolę. Ona przyjaźniła się z Emilią, ową piękną czarną damą z sonetów Szekspira. Trzecim pasowanym na rycerza podwiązki arystokratą był Charles Blunt, ósmy baron Mountjoy. Jego ukochaną z kolei była Penelopa, uznana za jedną z największych piękności tamtych czasów. Penelopa była też siostrą hrabiego Essexa.
Tego hrabiego, który najpierw był faworytem królowej Elżbiety, później popadł w niełaskę i został za zdradę ścięty w 1601 roku. Ale w 97 roku jeszcze żył i z pewnością jako rycerz podwiązki brał udział w uroczystościach. Penelopa była wielką, niespełnioną miłością wielkiego poety Filipa Sidneya. Jest prawdopodobnie Stellą ze zbioru poetyckiego Astrofel i Stella. Także zwróćmy uwagę, że mamy już trzy muzy trzech wielkich poetów: Szekspira, Spensera i Sidneya. Zbieg okoliczności sprawił, że one jawią się w kontekście prawdopodobnej prapremiery Wesołych Kumoszek z Windsoru. Tak więc mamy trzech nowo pasowanych rycerzy podwiązki. Można zapytać, co ich łączy oprócz samej uroczystości. Odpowiemy: kobiety. Są to wszystko powiązania rodzinne, powiązania towarzyskie, ale tych powiązań jest znacznie więcej. Właściwie cała sieć powiązań, która składa się na fabułę godną elżbietańskiej tragedii. To, że Szekspir jej nie napisał, wynika wyłącznie z faktu, że cenzura nie pozwalała na pisanie o żyjących arystokratach. Wspomniałem już o Esseksie i jego pięknej siostrze, Penelopie. No tak się składa, że syn Essexa, trzeci hrabia, też Robert, w 1604 roku poślubił Frances Howard. On miał wówczas 13 lat, ona była o rok starsza. I tu zaczyna się największy skandal całej epoki, dotyczący króla Jakuba, młodego hrabiego Essexa, jego młodej żony Frances Howard, faworyta króla Jakuba Roberta Carra, który zostaje niebawem hrabią Somerset, jego przyjaciel, poeta Sir Francis Thomas Overbury, jasnowidz Simon Forman i jego domniemana córka Anna Turner. Jest to grupa osób zamieszana w największy skandal epoki. Ale po kolei. Wszystko zaczęło się w 1607 roku, kiedy młodziutki szlachcic Robert Carr spadł z konia. Było to podczas gonitwy rycerskiej na oczach króla. Król zobaczył, że piękny młodzieniec spada z konia, natychmiast pobieżył z pomocą i tak zawiązała się przyjaźń, a może nawet i miłość. W każdym razie kariera Roberta Carra potoczyła się błyskawicznie, sterowana częściowo przez starszego mentora, szlachcica Sir Thomasa Overbury, który również był poetą. W każdym razie w ten sposób dzięki karierze faworyta pewna grupa dworzan zyskała wielki wpływ na króla. To bardzo nie podobało się rodzinie Howardów, którzy też walczyli o wpływy na króla. I stąd cały konflikt. I stąd pomysł, żeby pozbyć się Overbury'ego i poprzez rozwód z Essexem młodziutkiej Frances i nowe małżeństwo z Robertem Carrem. No ale o rozwód nie było prosto. W związku z tym do sądu wpłynął pozew, że małżeństwo nie zostało skonsumowane i że młody hrabia jest impotentem. Zachowała się spora dokumentacja procesu, zeznań świadków i tak dalej. Hrabia Essex w swojej obronie przyznał, że jest impotentem, ale tylko w relacjach ze swoją żoną. Natomiast ważnym argumentem przed sądem było stwierdzenie, czy Frances Howard pozostała dziewicą, czy nie. W związku z tym powołano komisję, 10 matron i 2 położne, które przebadały arystokratkę. Ona poprosiła o zgodę, żeby wystąpić z zasłoniętą buzią, żeby to jakoś wstyd odsłaniania pupy nieco osłabić. No i komisja stwierdziła, że rzeczywiście Frances Howard jest dziewicą. Oczywiście natychmiast plotka dworska niosła, że podstawiono inną dziewczynę, albo dwórkę jakąś, albo nawet służącą i to jej dziewictwo zaważyło na decyzji sądu. W każdym razie w 1611 roku rozwód uzyskano latem, a w grudniu odbył się ślub Roberta Carra i Frances Howard. Działania rodziny Howardów na tym nie poprzestały. Pozostawał bowiem Sir Thomas Overbury, który miał duży wpływ na Roberta Carra. W związku z tym postanowiono się go pozbyć. Podsunięto królowi myśl, żeby wysłać Overbury'ego w charakterze ambasadora na rubieże ówczesnego świata, czyli do Moskwy. Overbury ku zaskoczeniu wszystkich odmówił, co król uznał za afront. Królowi się nie odmawiało w takich wypadkach i Overbury trafił do Tower. Ale to Howardom też nie wystarczało. W związku z tym Uknuto spisek, którym dyrygowała Frances Howard przy niewątpliwym jakimś udziale męża, przy udziale maga szarlatana Simona Formana i Ann Turner, o której zaraz więcej powiem. W każdym razie Sir Thomas otrzymywał posiłki z zewnątrz w formie tart i galaretek i okazało się, że były to dania zatrute. I powoli, powoli go truto. Ta trucizna widocznie nie działała należycie, więc jeszcze podsunięto mu zatrutą lewatywę. I ta lewatywa była pokryta solą rtęci trującą. No i po zabiegu Overbury umarł, ale na ciele pojawiły się jakieś dziwne plamy, więc od razu było podejrzenie, że coś jest nie tak z tą śmiercią, że nie była naturalna, że został otruty. I tak się złożyło, że w 1615 roku spisek został wykryty. Wygadał się służący aptekarza, który sprzedał truciznę. Okazało się, że w spisku brało udział kilka osób. Śledztwo prowadził wybitny umysł epoki Francis Bacon, który nie tylko pisał dzieła filozoficzne, ale również udoskonalał techniki przesłuchań podejrzanych, specjalizował się w przesłuchaniach arystokratów bądź spraw związanych z wyższymi sferami. W tym miejscu trzeba wspomnieć, że jeden z krewnych Francis Howard, potężny hrabia Henry Howard, miał monopol na wyrób krochmalu. Krochmal nie jest bez znaczenia dla naszej opowieści, ponieważ część owego monopolu została odstąpiona Annie Turner, zamieszanej w morderstwo Overbury'ego. Dlaczego ta część? Dlatego, że Anna Turner opracowała przepis na żółty krochmal i w Londynie w sferach dworskich nastała moda na żółte kryzy i żółte mankiety, które wyrabiała Anna Turner. Dlatego można przypuścić, że znała wszystkich i wszyscy ją znali. Mówię o wszyscy w sensie dworu królewskiego. Historycy są zdania, że żółte kryzy w tamtym czasie oznaczało przynależność do pewnej frakcji politycznej. Mianowicie nosili je zwolennicy frakcji Howardów. Załóżnikiem Anny Turner był Simon Forman, uznawany przez niektórych za szarlatana, innych za uzdrowiciela i jasnowidza. Był to człowiek niezwykły. Umiał stwierdzić ciążę, przewidzieć poronienie, umiał znaleźć zaginione przedmioty i zaginione osoby, umiał przepowiadać przyszłość. Był dość niepozornej postury, podłego wzrostu, ale miał w sobie coś, co dzisiaj byśmy nazwali charyzmą, stąd spore wzięcie i popularność wśród kobiet.
Zachował się jego diariusz, w którym notował codzienne wizyty pacjentów i odnotował ponad 8 tysięcy wizyt. Przychodziły do niego szlachcianki, arystokratki, mieszczki, służki, wszystkie kobiety Londynu w rozmaitych sprawach. Również Emilia Lanier do niego przychodziła, również kilka arystokratek, o których wspominałem. Także Simon Forman był osobą wpływową i o niesamowitych kontaktach. Wszyscy podejrzani w procesie zostali skazani na karę śmierci. Francis Howard i Robert Carr również, z tym, że po kilku latach zamieniono im karę śmierci na karę więzienia, a po 6 latach wypuszczono na wolność. Pozostałych spiskowców, to znaczy Annę Turner, aptekarza, strażnika w więzieniu, tych wszystkich powieszono 15 listopada 1615 roku. Anna Turner przed egzekucją w ostatnim słowie skazanego poruszyła ludzi do tego stopnia, że rozległ się chóralny płacz, wyznała swoje grzechy, nawoływała ludzi do życia w cnocie. Złośliwym akcentem w jej egzekucji był jej strój. Otóż prokurator Cook, znany ze swojej nieustępliwości i złośliwości, nakazał, by Annę Turner powieszono w stroju z żółtą kryzą i żółtymi mankietami u sukienki. Nazwał ją nierządnicą, rajfurką, czarownicą, katoliczką, morderczynią, córką szatana Simona Formana. Historycy uważają, że wraz z egzekucją Anny Turner żółte kryzy zniknęły z królewskiego dworu. Ironia losu sprawiła, że córka prokuratora Edwarda Cooka wyszła za mąż za brata Frances Howard, czyli kobiety, którą on w procesie o morderstwo Overbury'ego oskarżał. I taka historia wyłania się z pozornie niewinnego spotkania wielkiej uroczystości 23 kwietnia 1597 roku, kiedy trzech arystokratów otrzymuje tytuł rycerza podwiązki. Istnieje wielkie prawdopodobieństwo, że dla uświetlenia uroczystości Szekspir napisał miniaturę, w której znajdujemy echa uroczystości i osób biorących w niej udział.
Później włączył ten drobiazg do większego dzieła, jakim były Wesołe Kumoszki z Windsoru, gdzie rzeczywiście występuje zakochany Falstaff, a prapremiera tej sztuki mogła się odbyć w ciągu następnego roku, choćby na inaugurację sezonu rozrywki w lutym 1598 roku.